Jeżeli oglądacie AntywebTV już od jakiegoś czasu, no to pewnie zaznajomieni jesteście z tym urządzeniem. No jest to mikrofon krawatkowy, który służy do zbierania mojego głosu. Jego sygnał transmitowany jest później do tego oto Sennheisera SK100, który łączy się z drugą taką samą jednostką, która jest przymocowana do aparatu i dzięki temu na przykład podczas nagrywania wywiadu nie musimy być cały czas w zasięgu kabla. Jest to rozwiązanie bardzo praktyczne, więc na co dzień korzysta z niego wiele osób zajmujących się produkcją materiałów wideo. Pomimo tego, że zapewnia ono dźwięk wysokiej jakości, no to pod kątem wygody na pewno nie jest ono optymalne. No, z jednej strony kabelki potrafią się plątać, a z drugiej cały czas trzeba pamiętać, żeby mieć przy sobie duży, no i niezbyt wygodny nadajnik. Dlatego też, kiedy odezwała się do nas firma Comica i zaproponowała nam test ich najnowszego zestawu mikrofonów bezprzewodowych, czyli VDLive 10, długo nie zastanawialiśmy się, czy przystać na tę propozycję. Głos, który słyszycie w tym nagraniu, pochodzi oczywiście z mikrofonu z tego zestawu. Jednak po kilkudziesięciu dniach testów mogę swobodnie powiedzieć, że VDLive 10 ma do zaoferowania znacznie więcej bardzo ciekawych funkcji. Opis VDLive 10 warto zacząć od tego, co dostajemy w paczce z samym produktem. Daniem głównym jest tu oczywiście zestaw mikrofonów, które dostajemy wraz z portem, dzięki któremu możemy je podłączyć do praktycznie każdego urządzenia. Zanim jednak je pokażę, chciałbym skupić się na opakowaniu, ponieważ ono samo z siebie jest również bardzo ciekawe. Przede wszystkim stanowi ono powerbank dla wszystkich trzech elementów. Z zewnątrz mamy dwa przyciski do jego otwierania, dzięki czemu nie otworzy się ono nam samo, jeżeli będziemy je transportować na przykład w plecaku, oraz do parowania, gdyby bezprzewodowe mikrofony w jakiś sposób straciły połączenie ze stacją bazową. Mamy tutaj też wskaźnik naładowania baterii, dzięki któremu wiemy, kiedy podłączyć urządzenie do prądu. Ważna informacja, ani mikrofonów, ani portu nie możemy naładować osobno. Ładują się tylko w momencie, kiedy są umieszczone w tym powerbanku. Otwierając opakowanie widzimy to, co najważniejsze, czyli jego zawartość. Te stanowią dwa bezprzewodowe mikrofony i jeden odbiornik. Same mikrofony są dosyć lekkie i poręczne. Posiadają one klips, dzięki któremu możemy przytwierdzić je do ubrania, oraz suwak, decydujący o tym, czy urządzenie jest wyłączone, czy też działa w simplexie lub duplexie. O tym za chwilę. Posiadają także przycisk pozwalający wymiutować mikrofon, a także zmienić jego głośność. Z dołu urządzenia mamy natomiast kombo pozwalające na podłączenie słuchawek z mikrofonem. Z jednej strony pozwala to na rozbudowanie funkcjonalności zestawu poprzez podłączenie do niego mikrofonu np. o innej charakterystyce, a z drugiej pozwala na odsłuch tego, co jest akurat nagrywane. Wszystko to właśnie dzięki możliwości komunikacji w dupleksie.
Całość dopełnia logo producenta z przodu, które podświetla się na różne kolory w zależności od tego, jaka funkcja została właśnie aktywowana. Jeżeli chodzi natomiast o odbiornik, no tutaj mamy znacznie więcej funkcjonalności. Przede wszystkim posiada on duży kolorowy wyświetlacz, na którym możemy w czasie rzeczywistym podejrzeć status obu mikrofonów. Oprócz tego pozwala on zmienić charakterystykę nagrywania z mono na stereo i odwrotnie, a także pozwala na podłączenie po gnieździe jack np. do aparatu. Nie da się nie zauważyć, że z boku wystaje tutaj duże gniazdo USB typu C. Dzięki niemu możemy podłączyć moduł np. do komputera albo nawet do smartfona. Szczególnie to drugie zastosowanie jest bardzo ciekawe, ponieważ znacznie podnosi jakość materiałów realizowanych przy pomocy kamery z telefonu. Oprócz tego odbiornik w czasie rzeczywistym informuje użytkownika zarówno o sile sygnału, jak i o stanie naładowania swojej baterii i baterii w mikrofonach. Jeżeli chodzi o to pierwsze, na swojej stronie producent deklaruje zasięg od 30 do 50 metrów na otwartej przestrzeni. Moje własne testy pokazały, że mogę być od nadajnika oddzielony o dwa pokoje, a i tak nie będzie żadnego problemu z przekazaniem sygnału. Jeżeli chodzi natomiast o baterię, producent deklaruje tutaj 4 godziny pracy i mniej więcej tyle udało mi się uzyskać podczas moich testów. Nie jest to dużo, ale na szczęście mamy pod ręką obudowę, która pozwala szybko podładować wszystkie urządzenia. Oprócz mikrofonów i odbiornika, Comica dorzuca do zestawu wiele niezbędnych akcesoriów. Mamy tutaj dwie osłony przeciwwietrzne do każdego z mikrofonów, kabel combo słuchawkowo-mikrofonowy do podłączenia zestawu do aparatu, laptopa bądź komputera, kabel USB-C USB-A do ładowania powerbanku, przelotkę USB-C USB-A, aby móc podłączyć stację odbiorczą do komputera. By the way, w taki właśnie sposób nagrywany jest teraz mój głos, oraz uchwyt pozwalający zamontować urządzenie na aparacie bądź kamerze. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, no cóż, to możecie ocenić sami. Mi podoba się zarówno to, jak mikrofon brzmi, oraz to, jak bezproblemowe jest korzystanie z niego. Sprzęt działa tak, jak powinien od razu po wyjęciu z pudełka, a dzięki szeregowi akcesoriów możemy podłączyć go do każdego urządzenia, które tylko przyjdzie nam na myśl. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to zdecydowanie byłoby to zarządzanie głośnością na samych mikrofonach. Jak już wcześniej wspomniałem, mamy tutaj od tego przycisk, który jednocześnie służy nam za sposób na wyciszanie urządzenia. O ile samo mutowanie nie jest trudne, o tyle odgadnięcie, na jaką wartość ustawiliśmy nasz mikrofon, jest po prostu niemożliwe. Nie pomaga tutaj zajrzenie do odbiornika, ponieważ jego mały ekranik bardzo niewiele mówi o tym, na jakim poziomie mamy obecnie nasz sprzęt. Graficzną różnicę widać dopiero, jeżeli do nagrywania wykorzystujemy programy typu Audacity. Nie trudno mi więc wyobrazić sobie sytuację, w której ktoś podłącza VDLive 10 do aparatu i kończy z bardzo cicho nagranym głosem.
Drugą kwestią jest żywotność baterii w samym urządzeniu. Jak już wspomniałem, mikrofony są bardzo lekkie, przez co mają też bardzo małą baterię. Myślę, że te kilka dodatkowych gramów nie zaszkodziłoby im tak bardzo, a zdecydowanie zwiększyłoby komfort korzystania z urządzenia. Podsumowując, Comica Live 10 jest to system stworzony dla osób, które dużo nagrywają, a także które nie chcą się martwić o to, czy ich dźwięk nagra się dobrze w takim, czy być może innym ustawieniu. Jest to jeden z tych sprzętów, który po prostu działa i to działa bardzo dobrze. Jeżeli miałbym go komuś polecić, no to na pewno będą to osoby, które dużo nagrywają, na przykład vlogują, bądź też prowadzą swój kanał na TikToku. Trzeba wziąć pod uwagę to, że nie jest to sprzęt tani. W momencie nagrywania tego materiału kosztuje on około 1000 zł. Natomiast jeżeli ktoś nagrywa materiały wideo, no to wie zapewne, że kapryśny sprzęt audio, który powoduje trzaski bądź szumy, no może zniweczyć wiele godzin ciężkiej pracy. Oczywiście nie jest to sprzęt dla wszystkich, ale tym, którzy szukają obecnie nowego mikrofonu, mogę potwierdzić, zdecydowanie warto.